Nie uwierzysz, jak łatwo rozmyć tło za postacią. Jedziemy! Wchodzimy w zakładkę Zaznaczanie i wybieramy temat. Jeśli korzystasz z paska kontekstowego, po prostu kliknij Wybierz obiekt. Popraw selekcję, jeśli potrzeba. Gdy masz to gotowe, kombinacja kontrol Command J, by skopiować zaznaczenie na nową warstwę. Klikamy na miniaturze górnej warstwy z przytrzymanym kontrol Command, by wczytać zaznaczenie. Powiększamy selekcję w menu Zaznaczenie, Zmień i Rozszerzenie. Na pasku masz to samo tutaj. dwadzieścia pikseli będzie ok. Teraz edycja i wypełnienie. Ewentualnie znów korzystamy z paska. Wybieramy uwzględnienie zawartości i potwierdzamy. kontrol Command D, żeby odznaczyć. Zmieniamy warstwę w obiekt inteligentny. Teraz filtr, rozmycie i rozmycie gaussowskie. Ustalasz promień i gotowe. Zapisz i zaobserwuj po więcej. Cześć!